Hej, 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 hej ludzie, to jacurex. Gramy dalej. Jestem w obozie. Dobra, u Torusa nie chcę. Może wrzód?
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Czemu nie? Chodźmy.
Czemu nie? Chodźmy.
Świetnie, po drodze możemy sobie trochę porozmawiać. Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Dobra. Ze wrzodem zawsze go zabijałem, uciekałem. A tym razem, żeby to było długie przechodzenie, to będziemy sobie go zagadywać. Taki Joker. No. O barierze jeszcze nie powie.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłem.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści, kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Trzymaj się.
No wrzodek, odpal. No. Dobrze.
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
Dobrze.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza. I to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Hmm, jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się? Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrag i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrag ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić, bo jest pod opieką magów.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu. Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi. Jesteś tu nowy. Nic ci nie będzie. Ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami. Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem.
Gdzie znajdę Mordraga?
Syn boi się pojawiać bliżej centrum.
Zajmę się tym. Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
<laughs> Tak, zdecydowałem.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć. Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem. Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
No dobra.
Trzymaj się.
Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać?
Tak, tak, tak.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się... To... Lepiej się do tego nie
To się już więcej nie powtórzy.
No już, schowaj to.
Szybko się uczysz.
Cześć, jestem tu nowy.
Nazywam się Graham, rysuję mapy. Chyba się jeszcze nie widzieliśmy. Czego potrzebujesz?
Przysyła mnie Diego. Mam dostać od ciebie mapę wskazującą drogę do starej kopalni.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko dwadzieścia bryłek rudy.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów. Masz, weź sobie tę mapę i daj mi wreszcie spokój.
Mamy mapę.
No już, schowaj to.
Szybko się uczysz.
Mapa, o luj.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie. Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Czemu by nie? Ile mam ci zapłacić?
Niewiele. Dziesięć bryłek rudy, to wszystko.
Nie mam tyle przy sobie.
Trudno, wezmę co masz. Resztę dopłacisz przy następnym spotkaniu. Zobaczmy. Hmm, naprawdę jesteś spłukany, co? Trudno, może innym razem.
Do zobaczenia.
W obozie nie musisz się niczego obawiać. Będziemy mieli na ciebie oko.
Czy to możliwe, że chodzimy w kółko? E, to znaczy, nie wiem, dokąd chcesz iść, ale...
Hmm. Kółko.
Chciałbym kupić mapę.
Jasne, co cię interesuje? Im więcej widać na mapie, tym jest droższa.
A nie ma, niestety nie ma mapy, znaczy, znaczy rudy.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Może... Ludzie zawsze gadają, niektórzy nigdy się nie nauczą.
A, ale fajnie! Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą.
Ale nie chciałbym być
Moglibyśmy robić to częściej. Nie mam nic do roboty przez większość dnia.
W tej nie było.
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Co cię ugryzło?
Zostaw mnie w spokoju! Mam was wszystkich serdecznie dość!
Zapewne masz rację.
Wszystko zaczęło się, gdy zbudowałem sobie tę chatę!
Ale musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Wszyscy mówili, nie buduj chaty tak blisko rowu! Ale żaden z tych sukinkotów nie powiedział mi, co się może stać, jeśli ją tu jednak wybuduję.
Lepiej się do tego nie
Jak wróciłem z kopalni kilka dni temu, miałem dodatkowe drzwi!
Ale nie chciałbym być jego
Banda wieprzy, nienawidzę ich! Nie wyobrażasz sobie, jak ja ich nienawidzę! Teraz wszyscy przełażą przez moją chatę, jakby nigdy nic.
Jeśli myślisz, że
Każdy cholerny dupek!
niektórzy nigdy się nie nauczą.
Co cię ugryzło?
Zostaw przy, ale jak ba te...
Było Wątpię. Niektórzy...
Pogadajmy lepiej o czymś.
Ja tam się nie...
Może?
No, pogadamy z Fiskiem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Witaj. Jestem Fisk.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Handluję najróżniejszym towarem.
Tak długo jak mnie to nie
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Masz dla mnie jeszcze jakąś zbroję?
Cóż, myślę, że znajdę coś, co cię zadowoli.
To się chyba nigdy nie skończy.
pięćset, dwieście pięćdziesiąt.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Pokaż mi swoje towary.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Wytrychy się przydadzą.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. To nie mój problem.
Zawsze to samo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Wiesz co? Już cię polubiłem. <laughs> Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód,
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mam już dość tej paplaniny.
co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie.
Zawsze.
Nocować u ciebie, te.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Chciałbym dołączyć do obozu.
O! I szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak?
Chcę zostać cieniem.
Dobra. Możesz wyświadczyć mi pewną przysługę. Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego. W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai. Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający. Chciałbym go od niego odkupić. Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju. Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz. Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy. Nikt cię nie zna. Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów. Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę. Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
To nie będzie łatwe.
Prędzej czy później Diego zapyta mnie, co o tobie sądzę.
Co będę z tego miał?
Zgadnij, od czego będzie zależała moja odpowiedź.
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś? <laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta. Oni krzywo na to patrzą, wiesz? Właśnie tak tutaj wylądowałem.
Zwierzęta lubi. Dobre, mocne. <laughs> <laughs> Zwierzęta lub...
To się chyba nigdy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mądrze.
Hej! Nowa twarz! Jestem Mordrak. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Naprawdę jesteś kurierem magów?
A jeśli jestem?
Chciałbym porozmawiać z którymś z magów. Muszę dostać się do zamku.
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której może wejść do zamku. Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? Mam już dość tej paplaniny.
A jeśli każdy
Chciałbym...
A, nowa twarz!
Czego chcesz?
Chcę ci zaoferować pomoc. Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty. Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek.
Czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Marne dziesięć bryłek rudy, toż to grosze.
A co?
Dopilnuję, żeby nic z... jak goście, jeśli weźmie...
A jeśli okaże się...
Wtedy będzie...
Lepiej się do tego nie mieszać. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Zapewne masz rację.
Hej!
Skończ te paplanie, co? Pogadajmy lepiej o czymś innym. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Kilku facetów bez przerwy próbuje mnie pobić. Paskudni ludzie z nowego obozu. Bandziory jedne. Następnym razem powiem im, że kto ze mną zadziera, będzie miał z tobą do czynienia. <laughs> To ich nauczy.
Mm, nauczę, oczywiście nauczę.
Ale się zdziwią ci z nowego obozu, jak im powiem, jakiego mam obrońcę. <laughs> Posikają się ze strachu. <laughs> Ale będzie fajnie. <laughs> Normalnie zabijają ludzi bez mrugnięcia okiem, ale teraz będą musieli dobrze się zastanowić.
Wiesz co? Wyświadczę ci przysługę. Wstawię się za tobą. Może wtedy zostaniesz przyjęty do obozu. W ten sposób moglibyśmy spotykać się codziennie. Niektórzy tutaj mają mnie za jakiegoś wariata, ale przecież ktoś taki jak ty nie zadawałby się z wariatem, prawda? Teraz wszyscy zrozumieją, jak niesprawiedliwie mnie ocenili.
Te, na pewno. Dobra. Teraz piekielniki.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Hej, ty! Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
No co, wrzoda nie ma? No, pięć piekielników. Mamy, dobra.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Hmm.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Skończ to. Dlaczego zawsze tak się dzieje? W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie, to był M? O, dobra.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
A gdzie jest wrzód?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Wrzodzik spo...
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
Jasne, ale nic mi już dzisiaj nie zostało. Wróć jutro.
Dobra. A wrzodzik gdzie?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie mam.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Od razu wiedziałem.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Dobra, zapiszę sobie. Misję.
I, U, I, U, M, H, J,
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
K, I, O, P,
Czekaj!
Może.
N,
Lepiej się w nic nie pakować.
Sz.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie było zbyt mądre.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
I?
Moim zdaniem zły myli się co do Neka.
To się chyba nigdy nie skończy.
Był uciążliwy, to fakt, ale nie wierzę, żeby zdezerterował do nowego obozu.
Musi być jednak ziarno.
Muszę poważnie porozmawiać z Dexterem.
To się skończyło już dawno.
Wykorzystuje cię do załatwiania własnych porachunków. Ale jeśli chodzi o nasz test, nie ma żadnych przepisów. Jeśli uda ci się dokonać czegoś takiego, to będzie wielki krok do przodu. Ta sprawa z Mordragiem to nie lada wyzwanie. Niezły z niego wojownik. Musisz porządnie poćwiczyć, jeśli chcesz go pokonać. Bierz się do roboty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Przed tobą jeszcze daleka droga, jeśli chcesz do czegoś dojść w tym obozie.
To nie mój problem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Trzymaj się.
Zawsze gadają.
Niektórzy to się chyba nigdy nie
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mam już
Dobra, dzięki.